Czy naprawdę tyjesz przez insulinooporność, a może to kwestia złych nawyków? Pewnie słyszałaś, że trzeba zrezygnować z chleba, trzeba zrezygnować z węglowodanów, słodyczy, makaronów, że należy zwracać uwagę na indeks glikemiczny, czy dieta keto jest najlepszą dietą na odchudzanie przy insulinooporności. Oczywiście to bzdura. W tym filmie obalę 9 najpopularniejszych mitów, które często słyszę na temat insulinooporności od moich podopiecznych albo osób, które obserwują mnie w mediach społecznościowych, na Facebooku, Instagramie czy TikToku. Czas poznać prawdę. Prawdę popartą badaniami i moim doświadczeniem pracy z ludźmi przez ostatnie lata. Problem insulinooporności dotyczy nawet 20% Polaków, a większość z nich nawet nie wie, że ma z tym problem. Dlatego, że insulinooporność nie boli, ale nieleczona prowadzi do poważnych problemów zdrowotnych, na przykład cukrzycy, nadciśnienia, w skrajnych przypadkach do udaru, zawału czy utraty płodności. Zanim przejdziemy do konkretów, to chciałem podziękować za wszystkie subskrypcje do kanału, bo jest Was coraz więcej, z czego się bardzo cieszę i dziękuję. A moim celem jest to, żeby w tym roku przebić 100 tysięcy subskrypcji, więc wierzę w to, że mi w tym pomożesz. Na koniec filmu przygotowałem również dla Ciebie prezent. Darmowe przepisy, wskazówki na odchudzanie przy insulinooporności, dlatego koniecznie zostań ze mną do końca. Mit numer 1. Przez insulinooporność mam otyłość, mam nadwagę. A jest odwrotnie. Często w 90% przypadku insulinooporność to rezultat otyłości i nadwagi, czyli Twojego stylu życia przez ostatnie lata doprowadziło to dzisiaj do insulinooporności. Badania pokazują, że tkanka tłuszczowa, w szczególności trzewna, zaburza działanie insuliny na poziomie komórkowym. Zgadza się, że czasem geny czy PCOS pośrednio wpływa na insulinooporność i nawet osoby szczupłe mogą zmagać się z tym problemem, jednak jest to zdecydowanie mniejszość. Przeważnie to wynik nadwyżki energetycznej, przejedzenia, wynik otyłości. Drugi mit. Przez insulinooporność mam wolny metabolizm i nigdy nie schudnę. Bzdura. Przy insulinooporności występuje stan zapalny w naszym organizmie, który zwiększa glukoneogenezę w naszym organizmie i przyspiesza tempo podstawowej przemiany materii nawet o 100 kilokalorii. A to oznacza, że w praktyce tak naprawdę masz szybszy metabolizm niż osoba zdrowa. Wiem, że ten fakt może być zaskakujący, bo większość ludzi myśli, że jest odwrotnie, ale badania mówią coś innego. Więc w praktyce tak naprawdę masz taki sam metabolizm jak osoba zdrowa. Mit numer 3. Często powtarzany fakt, że trzeba wyeliminować ziemniaki, pieczywo, pszenne produkty, że trzeba zrezygnować z węglowodanów. Bzdura. Kluczowe, aby wycofać insulinooporność, jest bycie w deficycie energetycznym, a nie eliminacja danych produktów. Jest wiele badań, które porównują diety na przykład niskowęglowodanowe z dietami niskotłuszczowymi, z dietami zwykłymi, tradycyjnymi, zbilansowanymi i nie ma znaczących różnic w skuteczności tych diet. To oznacza, że jeżeli jest dieta z deficytem energetycznym, to nie ma większego znaczenia, czy jest przewaga białka, tłuszczy, węglowodanów w tej diecie, to i tak efekty będą bardzo podobne, nawet przy insulinooporności. To oznacza, że ziemniaki, owoce ci nie szkodzą. Możesz jeść pieczywo, możesz jeść pszenny makaron, możesz jeść pszenną bułeczkę i też schudniesz. Kluczowe jednak jest to, aby posiłek odpowiednio zbilansować. To znaczy, żeby nie jeść na przykład suchego chleba czy suchych ziemniaków, co raczej rzadko kto robi, a do posiłku dodać porcję błonnika, białka i tłuszczy i nawet wtedy, gdy w tym posiłku będzie białe pieczywo, to też schudniesz, mając insulinooporność. Warto jednak węglowodany ograniczyć, to prawda, jednak jest to zalecenie dla wszystkich, a nie tylko dla osób z insulinoopornością, bo ludzie często jedzą za dużo pieczywa, za dużo makaronów, za dużo węglowodanów. Przez to faktycznie warto zredukować ilość węglowodanów, cukrów w diecie. Na przykład na śniadanie do jajecznicy możesz zjeść pszenną bułeczkę albo pół bułki, ale nie dwie czy trzy bułki. To jest różnica. Mit numer 4, często powtarzany, że musisz jeść produkty tylko z niskim indeksem glikemicznym. Musisz zrozumieć ważną rzecz, że indeks glikemiczny dotyczy pojedynczego produktu spożywanego na czczo. Nikt nie je suchego chleba, suchej bułki albo suchych ziemniaków bez innych dodatków. No może ktoś je, jednak myślę, że jest to rzadkość. Badanie na przykład z 2003 roku jasno pokazuje, co już powiedziałem wcześniej, że dodanie do posiłku porcji błonnika, białka czy zdrowych tłuszczy znacząco obniża indeks glikemiczny i ładunek glikemiczny całego posiłku. Więc nie trać czasu na szukanie w tabelkach indeksu glikemicznego, co możesz zjeść, a czego nie, bo bilansując posiłek możesz zjeść wszystko. Mit numer 5. Chudnę wolniej, bo mam insulinooporność. Jak już wspomniałem wcześniej, metabolizm osoby z insulinoopornością działa bardzo podobnie jak u osoby zdrowej. Jednak faktycznie osoby z IO mają większy apetyt i większy problem z kontrolą apetytu, więc mają tendencję do szybszego tycia, no bo po prostu jedzą więcej, spożywają więcej kilokalorii. Dlatego tym bardziej warto zadbać o podstawy.
Osoby z insulinoopornością powinny jeszcze większą uwagę zwrócić na odpowiednią ilość snu, na odpowiednią ilość regeneracji, czasu dla siebie, na odpowiednią ilość białka, błonnika, warzyw, owoców w diecie. Jeszcze bardziej powinny się na tym skupić, żeby dieta była dopięta na ostatni guzik, żeby tą insulinooporność faktycznie wycofać. Więc ludzie z IO potrzebują uważności w podstawach, a nie diety cud, której nie ma. Jak już jesteśmy przy diecie cud, to szósty mit, który często słyszę, że dieta keto jest najlepsza przy insulinooporności. Bzdura. Faktycznie dieta keto jest okej, jest dobra. Ma oczywiście szereg korzyści, głównie dlatego, że jest bogata w białko, zdrowe tłuszcze, ogranicza węglowodany. To jest korzystne, jednak nie tylko dla osób z insulinoopornością. Ale oboje dobrze wiemy, że dieta keto jest dość wymagająca i restrykcyjna i ciężko ją utrzymać w dłuższej perspektywie czasu, na przykład przez 2, 3, 4, 5, 6 miesięcy, prawda? Badanie na przykład z 2022 roku pokazuje jasno, że dieta keto nie ma żadnych znaczących korzyści przewagi nad zwykłą, zbilansowaną dietą z deficytem kalorycznym, więc to oznacza, że tak samo dobre efekty uzyskasz jedząc węglowodany, białko i tłuszcze, czy takie same efekty będą, jak wyeliminujesz te węglowodany. Więc moim skromnym zdaniem jednak lepiej jeść te pieczywo, makaron, mieć to w diecie, bo łatwiej będzie ci wytrwać i osiągnąć swój wymarzony cel. Zresztą daleko nie trzeba szukać, bo moje podopieczne, które mają na przykład insulinooporność albo miały, właśnie jadły pieczywo, słodycze, makarony, nawet te zwykłe pszenne. Oczywiście było to w zbilansowanych posiłkach odpowiedniej ilości białka, błonnika, zdrowych tłuszczy i schudły 10, 20, 30 kg, więc ty również możesz to zrobić. Ósmy mit to, że insulinooporność to choroba nieuleczalna. Bardzo często przychodzą do mnie ludzie albo piszą do mnie w prywatnych wiadomościach: Karol, ja dowiedziałem się, że mam insulinooporność. No tragedia, katastrofa, nigdy przez to nie schudnę, to jest poważny problem i tak dalej, i tak dalej. Ciekawostką jest fakt, że insulinooporność to po prostu zaburzenie metaboliczne, to nawet nie jest choroba, a to oznacza, że jak najbardziej można to wycofać. Ale warto oczywiście działać, zanim pojawi się cukrzyca typu drugiego, więc im wcześniej zdiagnozujesz, poznasz objawy insulinooporności, im szybciej się za to zabierzesz, tym lepiej, większa szansa na odzyskanie zdrowia, energii i płaskiego brzucha. Dziewiąty mit, często powtarzany, że 3 posiłki są lepsze niż 5 posiłków przy insulinooporności. I przyznam się otwarcie, że sam często rekomenduję jedzenie 3 posiłków dziennie. Dlaczego? No bo jest szereg argumentów, które na przykład powodują, że Przy 3 dużych, zbilansowanych posiłkach łatwiej wytrwać w dłuższej perspektywie czasu, łatwiej jest utrzymać taką dietę. Powoduje również sytość, większą sytość po zjedzeniu tego posiłku, czy unikamy częstych skoków insuliny. Ale są też argumenty za 5 posiłkami dziennie przy insulinooporności. Na przykład stabilizacja poziomu glukozy we krwi, utrzymanie stałej energii w ciągu dnia i jeszcze kilka korzyści. W praktyce nie ma to większego znaczenia, ile posiłków wybierzesz. Jest tyle samo argumentów za 3 posiłkami, co 5 posiłkami. Więc musisz wiedzieć, że kluczowe jest to, aby dopasować ilość posiłków do swojego stylu życia, do pracy, do możliwości, do warunków. Jeżeli masz czas na 3 posiłki dziennie, to jedz 3. Jeżeli lubisz gotować, masz czas, dużo spędzasz czasu w domu, chcesz jeść częściej, to jak najbardziej też możesz to robić i jeść sobie 5 posiłków dziennie, jednak tak samo sprawdzi się to przy insulinooporności, więc nie ma to większego znaczenia. Coś, na co warto zwrócić uwagę, to żeby nie doprowadzać do dużego głodu, zbyt długich przerw pomiędzy posiłkami. Faktycznie warto jeść co 3, 4, co 5 godzin maksymalnie, zjeść jakiś zbilansowany posiłek i unikać podjadania pomiędzy posiłkami, na przykład jedzenia owocu, tak, pomiędzy posiłkiem, który jest bogaty w cukier, fruktozę, a lepiej ten owoc dołączyć do posiłku, na przykład do śniadania zjeść albo do obiadu, a nie podjadać pomiędzy tylko i wyłącznie cukru, węglowodanów. Więc na to warto zwrócić uwagę, ale jak już powiedziałem wcześniej, możesz jeść wszystko i też schudniesz. I teraz powiem coś, za co dietetycy mnie znienawidzą i może nie powinienem o tym mówić, ale taka jest prawda i to również potwierdzają badania, że nie ma diety cud, nie ma diety na insulinooporność, rozumiesz? Nawet jeżeli się tak to nazywa, ktoś tak to nazwał, to jest to chwyt marketingowy, bo na to jest popyt, na to jest po prostu potrzeba. Dieta przy insulinooporności nie różni się praktycznie niczym niż u osób zdrowych, więc kluczowy jest deficyt kaloryczny i po prostu schudnięcie, a odpowiednie zbilansowanie posiłków, które powinno być takie same u osób zdrowych, jest również dobre u osób z insulinoopornością. Więc sorry, ale ktoś musiał to powiedzieć, że niestety jest to marketing, tak samo jak na przykład ćwiczenia na szczupłe uda, ćwiczenia na pelikany. Nie ma ćwiczeń, które spalają tkankę tłuszczową miejscowo i tak samo nie ma diety, która jest typowo dla osób z insulinoopornością. Koniecznie daj znać w komentarzu, który z mitów był dla Ciebie największym zaskoczeniem. Napisz teraz w komentarzu, jestem ciekawy Twojej opinii. Na koniec, tak jak obiecałem, mam przygotowany dla Ciebie prezent. W opisie tego filmu znajdziesz darmowe, bezpłatne przepisy, poradniki na odchudzanie, które również sprawdzą się u osób z insulinoopornością. Znajdziesz również tam darmowy kalkulator kilokalorii, aby ustalić, jaki jest Twój deficyt kaloryczny, który jest kluczowy, żeby schudnąć i wycofać również insulinooporność. Jeżeli ten film Ci się podobał, to pamiętaj zasubskrybować ten kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami na temat zdrowia i odchudzania. Pozdrawiam, Karol Pieczka z tej strony. Do usłyszenia. Cześć!